10 skrzynek.
Dzisiaj mamy opening.
Zobaczymy, co dzisiaj trafię. No, jadę teraz na wycieczkę, więc jest za głośno, ale coś tam się da. Dobra, zobaczmy, co trafię.
No, jakoś daję radę. 10 rzeczy!
9 rzeczy.
10 rzeczy mam. 3!
Na razie nic. Mamy jeszcze 9 rzeczy znowu. No ja nie mam za dużego szczęścia, no i... Ale jest gaz, nie miałem.
Jak najlepiej! Jak najlepiej!
No fajne rzeczy tutaj trafiają.
Ja pierdzielę.
Trzecia skrzynka.
Trafiłem do tego skina, nawet ja straciłem szansę, ale trafiłem go.
Nic nie ma.
10.
Nie no, wiedziałem, że tak będzie, no.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Gadżet słaby.
Nie no, to jest jakieś przeklęte, nie?
Po prostu trafiam takie słabe rzeczy, mam takie nieszczęście do tych skrzynek.
Jako to jest przeklęte. Te skrzynie są przeklęte.
Vampiro.
Te skrzynie są przeklęte. Nie no.
9 rzeczy.
No na końcu powinno ci się coś pojawić. No co? Nic się nie pojawiło.
Nie no, no sens, no nie. Gdzie jest 100 kredytów, dobra. Ale ja muszę trafić chociaż jednego zadymiarza.
Ja trafiam. I co, trafiłem?
O, co to jest?
Ja już chyba skończyłem.
O, kolejne 100.
No skończyłem już.
Dobra, jeszcze.
Ja już skończyłem. Ale co mi wypadło?
Trochę monetek się uzbiera.
Co jest?
12 rzeczy miałem! Co jest?
Stasiu, nie no, niemożliwe. Nie!
Ej, Stachu!
On dostał Chestera. Chestera dostałem na innym koncie. A ja
Ej, patrz! Co jest? Ej.
Ząba!
Dobra, mamy dwa skiny. Nie wiem, która to jest skrzynka.
No i bateria się rozrasta.
Dobra.
Stasiu!
Kurde, szkoda, już koniec. Dobra, ale mamy tam. Mamy gaza. Skilla do skill.
Dobrze, że te megaboxy dodali, nie? Ja bym takie chciał.
Przy okazji mam hypercharge'a.
Ile masz tej masz? Ile?
Jeszcze coś dostałem.
38?
A, to jeszcze ten. No, dobro.
Ej, doda mi się?
To chyba wszystko.
Dawaj, tutaj było.
Ale zbieramy tego ten. Dobra. Koniec openingu.